Witam serdecznie, moi drodzy Państwo, witam. Patryk Jankowski, kanał Player One. Witam w nowym formacie. Chciałbym spróbować omawiać premiery każdego miesiąca i dziś wypadło na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jesień się rozkręca. Długie jesienne wieczory. To jest najlepszy moment i najlepszy czas na najlepsze gry, a tych w październiku nie powinno zabraknąć. I o tym w dzisiejszym przeglądzie. Zapraszam bardzo serdecznie. A więc tak, moi drodzy Państwo, zacznijmy od Ghost of Yotei. No cóż, genialna gra, następca Ghost of Tsushima. Gra genialna. Przede wszystkim Sucker Punch udowadnia, że potrafi robić gry bazujące na Japonii, odwz-, odwz-, odzwierciedlające ten klimat, świat i ten jakby, tak, ten klimat. Yotei będzie twórczym, ale też ro-, twórczym rozwinięciem Tsushimy z dużym rozmachem. Fabuła opowiada o przygodach zupełnie nowej postaci, kobiety imieniem Atsu. Ma miejsce w tysiąc sześćset trzecim roku, więc naprawdę długo po wydarzeniach z jedynki. trzysta lat po wydarzeniach z jedynki. Atsu i jej historia trochę mi przypomina Kill Billa, ponieważ mamy tutaj kobietę, która chce się zemścić na gangu Yotei i ma wyeliminować jego członków. Członków, którzy są rozsiani w ogromnym świecie Ghost of Yotei, który to naprawdę na zwiastunach, na gameplayach wygląda fenomenalnie. PlayStation pięć potrafi dowieść naprawdę dobrą grafikę i ta gra zapowiada się na naprawdę fenomenalne, fajne wizualnie doświadczenie. Przede wszystkim debiutuje ona niedługo tak rzeczywiście po Assassin's Creed Shadows i będziemy pewnie łączyć te dwie gry i je porównywać. Moim zdaniem Yotei rozjedzie Assassina, chociaż Assassin oczywiście dobrze się sprzedaje i w zasadzie mm, odniósł taki komercyjny sukces, wszak Ghost of Yotei od Sucker Punch wydaje mi się jednak ciekawszą propozycją dla fanów orientalnych klimatów. No i ta, to Yotei jest właśnie takim sensownym rozwinięciem oryginału. Oryginał był bardziej liniowy, miał innego bohatera, inną miejscówkę. W zasadzie zamykał się do wal-, w walce zamykał się do walki kataną, co było fajne. Trzymało to klimacik japoński, było dla fanów też katany, walki mieczem, samurajów i tak dalej. Tutaj Atsu, nasza bohaterka, em, wydarzenia mają miejsce już wtedy, kiedy jest broń palna, więc ona będzie też mogła korzystać z broni palnej. Będzie w bardziej otwartym świecie, w którym będzie mogła podejmować akcje po swojemu, jak będzie chciała. Będzie mogła łączyć właśnie różne style walki, różne bronie, nie tylko katana, ale właśnie broń prochową, broń palną. Zapowiada się naprawdę fajnie, sensownie. Taka, nie, nie, nie lubię tego używać słowa, be-, tego wyrażenia bezpieczna kontynuacja, ale w takich kontynuacjach nie ma nic złego. Jeżeli ko-, ktoś rozkochał się w Tsushimie, która miała swoje takie mini, mini fajne nawet gameplayowe rozwiązania, pamiętam te treningi fajne były tam akurat przy tych takich, też trzeba było się namęczyć, żeby potrenować.
To jest twórcze tego rozwinięcie i uważam, że sama Atsu jest ciekawszą bohaterką i mi się to wszystko, ta zemsta na czterech um, członkach gangu kojarzy bardzo z Kill Billem. Z Kill Billem, naprawdę. I na pewno jest to jedna z najważniejszych premier tego roku. Uważam, że może być to nawet kandydat do gry roku. Um, no i na pewno Sony pokazuje, że jednak, no jak oni wypuszczają coś na rynek, to jest wokół tego szum i ich eksy robią wrażenie, no bo nie oszukujmy się. To wizualnie naprawdę wygląda wybitnie. Więc początek października jest naprawdę gruby. dziesiątego października wjeżdża Little Nightmares trzy, które możecie zobaczyć za moimi plecami. Bardzo oryginalny, fajny tytuł, który jest takim mrocznym odzwierciedleniem z, z elementami kooperacji. Jest to trzecia odsłona serii gier platformowo-zręcznościowych utrzymanych właśnie w konwencji horroru, co jest kreatywne, oryginalne, nie ma zbyt wielu takich gier. Za sam projekt odpowiada znane i lubiane i uznane w branży Supermassive Games. Tytuł Little Nightmares trzy trafi na P C, na PlayStation pięć i Xboxa. Jest to taka typowa side-scrollówka, typowa platformówka um, z elementami zręcznościowymi. Um, fajny grafik, fajną grafiką. Generalnie to na trailerach też mi się podoba. Dość dobrze to wygląda. Jest mroczne, może pewnie przestraszyć. Um, wymaga od nas rozwiązy- rozwiązywania różnorakich zagadek środowiskowych polegających na różnych mechanizmach w tej grze, więc będziemy musieli jednak ruszyć głową i jednak sobie tutaj pokombinować, aby odkrywać kolejne ścieżki do kolejnych etapów, do kolejnych miejscówek w tym tytule. A przede wszystkim Little Nightmares trzy to szansa na to, aby ten horror, tą, tę platformówkę pięknie narysowaną, w pięknej grafice przeżywać w kooperacji. Jak ja uwielbiam gry, które są w kooperacji. Uważam, że ja ostatnio gram dużo w The Division dwa w kooperacji właśnie. Kooperacja u mnie nawet jest lepsza niż typowy multiplayer, ktoś kontra ktoś. Little Nightmares trzy będzie można ukończyć właśnie w kooperacji z drugim graczem, a jeżeli już nie znajdziecie drugiego gracza, a uważam, że po premierze nie będziecie mieli z tym problemu, e, no to będzie można grać z tą drugą postacią, którą będzie kierowała sztuczna inteligencja. Ciekawostka jest taka, że doczytałem, iż wystarczy jedna kopia, aby grać sobie w kooperacji, czyli jeden, jeden, jeden z Was tak naprawdę musi mieć grę, aby byście mogli grać we dwójkę. Więc to jest na pewno fajne. Little Nightmares trzy to jest taki może mniejszy trochę tytuł. Nie, nie, bo w ten październik jest naćpany dobrymi tytułami, ale polecam, bo wygląda fajnie. Ja, ja, ja uważam, że jak um, rzadko gram w gry tego typu, tak to Little Nightmares trzy jest warte mojego czasu i waszego z pewnością, no bo mówię, e, mroczny horror w fajnej atmosferce, no i z kooperacją. Te wieczory jesienne w dwie osoby będziecie mogli doświadczać trójki od Supermassive Games, co Wam serdecznie w tym miesiącu polecam.
Battlefield sześć. dziesiątego października, październik, PlayStation pięć, Xbox, P C-ty. Battlefield sześć, na którego czekałem wiele lat. Battlefield sześć, który wraca do korzeni. Battlefield sześć, które DICE nie robiło już same, tylko w ekipie. I Battlefield sześć, które przeszło przez proces Battlefield Labs. Generalnie dla mnie najważniejsza gra tego roku, może nawet i ostatnich lat. Dlaczego? Bo Battlefield po wielu latach takich kolorowych zagrań i nieudanego dwa tysiące czterdziestego drugiego, dobrego wszak też już z dala od klimatu Battlefielda, Battlefielda piątego, Battlefield sześć wreszcie wraca do korzeni. Czuć tutaj trójkę, grałem w, w, w betę. Czuć tutaj Battle, Bad Company. Gra będzie, mm, oczywiście posiadała kampanię, ale creme la creme to tutaj multiplayer, który będzie, nie jak Call of Duty, pozbawiony, e, tych wszystkich skórek, gdzie po premierze, po kilku tygodniach, miesiącach po serwerach, widzie, po mapach biegałyby, em, kolorowe pacynki rodem z cyrku. Nie, Battlefield ma mieć siermiężny, militarny, brudny, konkretny charakter i klimat. Tutaj nie spotkacie Nicki Minaj biegającej po mapie. I za to ten tytuł pokocham. Październik to Battlefield sześć. Dla mnie najważniejsza premiera tego roku. Najważniejsza, bo gra jest to największa. Ma tu, jest to, jest to bardzo duży tytuł, rozbudowany, mnóstwo systemów, fenomenalna grafika. Jeżeli będzie miał błędy, no to będzie miał błędy, przymknę na nie oko, ale jeżeli chcecie do, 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 mm, doświadczyć dużego multiplayera, nie znajdziecie większego moim zdaniem, większej gry, która wychodzi w tym roku. Battlefield jest dużą produkcją, produkcją też, która może być dla E A w nowych rękach już odbiciem się od, e, jeszcze wyżej, bo i tak E A miało dobry P R ostatnio, ale jeżeli to wypali, no to naprawdę czapki z głów. Battlefield sześć już można generalnie pobierać. Co ciekawe, ostatnio pisałem newsa na miastogier kropka p l na temat nadchodzącego pierwszego sezonu tej gry. Też trochę zastanawiające, no bo od dwudziestego ósmego wchodzi już pierwszy sezon i w tym pierwszym sezonie już dostaniemy mapę, dwie mapy. Więc jakby dostajemy na start mniej trochę map niż Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, ale w sezonie drugim już dwie. W sumie mogli, w sumie trochę ich rozumiem, bo oni to marketingowo rozgrywają i schematycznie mogliby, te, te mapy są gotowe, mogliby je dać od razu w podstawce, no ale wtedy co by zawierał pierwszy sezon, nie? Więc tak sobie to rozplanowali. A i tak myślę, że przez te tam dwadzieścia dni, na niecałe, no to i tak nie doświadczymy tego Battlefielda jeszcze tak, jak można. Battlefielda doświadcza się miesiącami. Poznaje się tę charakterystykę tych map, skróty, miejsca dobre, docelowe, miejsca, gdzie naprawdę warto być miesiącami. Więc już wybaczam im nawet to, że ten pierwszy sezon wpada tak szybko i w tym pierwszym sezonie już dają nam mapki, które były tak naprawdę wycięte, um, z podstawki. No ale tak to w dzisiejszych, um, czasach działa. Długo czekałem na tego Battlefielda. O, ten, ten Battlefield jest dla mnie szczególnie ważny.
Jego porażka mnie zaboli, ale jego sukces mnie bardzo ucieszy i uspokoi. Myślę, że to będzie jednak sukces. Myślę, że jak znajdą się ludzie, którzy będą go krytykowali, bo to Electronic Arts i zawsze będą krytykowali ludzie Battlefielda, ale dla nas, dla fanów, którzy od kilkunastu lat grają w ten tytuł, ja od dwójki, od, moder-, od um, Battlefielda na um, PlayStation dwa, no to bardzo ważna to jest dla mnie gra i uważam, że nie ma lepszego multiplayera wojskowego na rynku i, i raczej nie będzie, bo Call of Duty to zupełnie nie ta skala, a poza tym tam te kolorki, pierdoły, te pajacykowanie, to nie dla mnie. Battlefield to będzie dla mnie kombajn i kopalnia rozgrywki na następne lata. Już za chwilę w ten tytuł zagracie. Zdecydowanie polecam. Dla mnie najważniejsza gra roku. A dla Was? Vampire The Masquerade Bloodline dwa na P C ta, PlayStation pięć i Xboxa dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ważna gra, na którą długo czekaliśmy. Z nią było dużo kontrowersji, dużo wtop, dużo przesunięć, dużo też takich problemów. Ten tytuł miał naprawdę dużo problemów. To nie było łatwe, żeby go wypuścić, żeby go skończyć. Pewnie będą go jeszcze łatać, pewnie będzie do niego dużo zastrzeżeń, ale jest to kontynuacja, no wszak już wiekowej gry sprzed... Um, z roku dwa tysiące czwartego, także bardzo, bardzo dawno temu. Ponownie mamy do czynienia z pierwszą, pierwszoosobową rozgrywką, jak możecie zobaczyć z tyłu na e, ekranie, utrzymaną w konwencji Urban Fantasy. Gen-, generalnie główną rolę gra tutaj, e, tytułowa właśnie frakcja wampirów. Tych frakcji w tym świecie ma być aż sześć, sześć klanów, sześć klanów, ogromne, duże, otwarte miasto, mroczne, zima, ten klimacik tutaj jest naprawdę fenomenalny. Sześć klanów, w naszym wykonaniu będzie to walka o dominację, a dzięki temu, że aż sześć klanów, no to mnóstwo treści, mnóstwo zadań pobocznych, mnóstwo różnego rodzaju postaci, które mają swoje historie. Na rozgrywkach, zwiastunach, na gameplayach mi się to podoba. Mi generalnie się to podoba. Dobrze to wygląda, dobrze się to zapowiada. Myślę, że to może mieć jakieś tam błędy, ale gier o wampirach jest niewiele. Tutaj e, zdecydowanie wolałbym, żeby to było trzecioosobowe, ale i tak jestem tym zainteresowany. Dobrze to wygląda na sta-, na, na, na obrazkach, takich jak tutaj z tyłu. Dobrze wygląda ten klimacik. To zimowe takie, znaczy mi się wampiry z takim zimowym klimatem, pustymi ulicami, mrokiem, ciemnością, jakimiś tam latarniami pobłyskującymi i my szukający kolejnych ofiar, żądni krwi, klany wampirów walczące między sobą. To wszystko mi się tak też kojarzy. Ja zawsze marzyłem o tym, żeby taki Underworld filmowy dostał fajną, konkretną adaptację w growym świecie. Nigdy się tego nie doczekałem, ale to e, The Masquerade Bloodlines dwa dla fanów wampirów uważam, że jest absolutnie kluczowe w tym roku i w tym październiku szczególnie. Jest ten październik naćpany innymi grami, ale o wampirach gry nie ma takiej dużej i konkretnej. Ja myślę, że w Bloodlines będzie szansa spędzić naprawdę dużo godzin, dużo przyjemnych godzin i nawet pomijając błędy, które myślę, że się pojawią. Nie uważam, że to będzie kandydat do gry roku. Uważam, że ta gra może też mieć dużo problemów, ale e, tak długo na to czekaliśmy i tak e, długo nie mamy gry o wampirach w jakimś takim pseudo-otwartym świecie, że zdecydowanie warto sobie to spróbować. E, I wychodzi, tak, dwudziestego pierwszego października na P S pięć, Xboxie i P C. Kolejna gra to Jurassic World Evolution trzy, dwudziestego pierwszego października na P C-tach i konsolach. Generalnie oferta dla tych, którzy lubią spędzać naprawdę dużo godzin na e, zarabianiu pieniędzy, na budowaniu, na rozbudowywaniu, na awansowywaniu, na zarabianiu pieniędzy, na tworzeniu czegoś w wirtualnym świecie parku rozrywki z dinozaurami. To jest trzecia część istniejącej od dwa tysiące osiemnastego roku serii strategii ekonomicznych studia Frontier Developments. Prowadzimy tutaj własną wersję Parku Jurajskiego i tworzymy tak naprawdę historię. Tworzymy duże środowisko, które sobie żyje, które ma wewnątrz siebie, gra wewnątrz siebie ma jakieś, ma ciekawe mechanizmy i generalnie możemy się wczuć jako taki dyrektor, zarządca, prezes. Ta odsłona trzecia ma wprowadzić e, między innymi możliwość rozmnażania dinozaurów oraz ich, oraz ich pogłębione zachowania społeczne. Czyli ci te dinozaury z różnych gatunków będą pewnie w, w, w różny sposób na siebie oddziaływały, reagowały. Będziemy mogli też je rozmnażać. Z pewnością będzie to znowu symulator największy, na największym terenie, z dużą ilością nowych budynków, nowych, powiedzmy, roślin, nowych atrakcji, nowych przedmiotów. Dużo, dużo jeszcze więcej. W ogóle ta seria się przyjęła i jest taka, jest to seria, która Park Jurajski, markę, mar-, markę Parku Jurajskiego sobie rozwija, jest na rynku, jest lubiana. Gry tego typu, takie strategiczne, mm, takie strategie ekonomiczne są zawsze uznane. Ludzie w nich spędzają dużo godzin, transmitują to. Są takie lotne produkcje, one nigdy nie aspirują do tego, aby być grami roku. Chociaż akurat uważam, że Cities Skyline też zasługuje na ogromne uznanie. Stellaris też świetne było, świetne jest, to jest akurat z takiego gatunku. No ale Park Jurajski zdecydowanie najbardziej chyba medialny i taki naj... Tropico przecież też jest świetne i też medialne i te gry się jednak utrzymują. Bo pamiętam Railroad Tycoon było dużo takich gier. Jeszcze z, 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 z epoki P S X-a chyba Construction było, czy Constructed, coś takiego. Ale wracając, Park Jurajski dla wszystkich tych, którzy lubią siedzieć wieczorami, teraz jest jesień, długie wieczory, Sie-, lubią siedzieć wie-, wieczorami, kombinować, rozbudowywać i to wszystko sobie w wirtualnym świecie monetyzować. Zapraszam Was, bo, e, Jurrasic World Evolution trzy już dwudziestego pierwszego października. Painkiller na P C-tach, P S pięć i Xboxie dwudziestego pierwszego października. Painkiller. W zasadzie rem-, reboot całej naszej, ma-, znaczy całej marki, która pochodzi od People Can Fly. Jest to druga część serii tych strzelanek, e, pierwszo-, pierwszoosobowych autorstwa naszego studia, polskiego studia, o którym już wspominałem. Ona jest aż, ono było, roz-, marka rozpoczęła się w dwa tysiące czwartym roku. To dzieło jest, będzie rebootem z nowym bohaterem, bliżej nieznanym grzesznikiem. Tenże grzesznik, grzesznik trafia do czyśćca i dostaje szansę od nieba, aby jednak odkupić swoje winy i musi stanąć do walki i powstrzymać upadłego anioła Azaela. Dużo broni, dużo posoki, dużo krwi, dużo rozpierduchy, naprawdę dużo akcji. Gra akcji dla tych, którzy lubią gry właśnie w stylu Painkillera, czy nas, Painkillera naszego starego, czy Serious Sama. Mało jest ostatnio gier tego typu, w których można się po prostu tak normalnie wystrzelać, wyżyć. I myślę, że jest to właśnie propozycja dla wszystkich tych, którzy pamiętają chociażby też czasy takiego Bulletstorma, który też moim zdaniem powinien wrócić. Póki co jest mniej tych gier, a te gry w latach dwa tysiące piątym, dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące, dwa tysiące dziesiąty dużo było tego typu gier. Dzisiaj jest ich mniej, więc każda zasługuje na wasze uznanie i na wasze zainteresowanie. Ten Painkiller trafi na P S pięć, Xboxa i P C-ty. E, co tu dużo mówić? Dużo strzelania do waszej dyspozycji w tym, w tym miesiącu. cztery. Ninja Gaiden powraca, ale nie Ryu, tylko nowy bohater już, e, dwudziestego pierwszego października. Za produkcję odpowiada niesamowite kombo, ponieważ będzie to, jest to Team Ninja oraz, e, oj, czyli ojcowie marki, Platinum Gates, Ga-, Games, autorzy Bayonetty i chociażby Metal Gear Revengeance. Takie duo połączone, taki duet studiów, e, połączony przez Microsoft dowozi nam Ninja Gaiden cztery. Ninja Gaiden nie jest jakoś wie-, moim zdaniem dzisiaj Ninja Gaiden nie jest aż tak potężną marką, jak kiedyś był, a i też kiedyś nie był aż tak potężną marką, jak ich, jego fanom się wydawało, ale wraca w czwartej odsłonie i fabuła pozwoli graczowi wcielić się w nowego protagonistę, tytułowego wojownika o imieniu Yakumo. Wydarzenia mają miejsce po finale z trzeciej, z części trzeciej. Czego się spodziewać? No za moimi plecami możecie zobaczyć rozgrywkę, którą pokazano na, e, kanale Team Ninja. Ninja Gaiden cztery to przede wszystkim zawsze był świetny, fenomenalny mm, system walki, bardzo skillowy, bardzo szybki, taki zero-jedynkowy. Mam wrażenie, że te starcia w Ninja Gaiden... Ninja Gaiden był też trudny. Uważam, że na Xboxie trzysta sześćdziesiąt ja miałem zawsze, ja zawsze miałem w Ninja Gaiden problemy. To były gry dla mnie trudne, nie powiem, że tak jak Shadows.
Ale trudne. E, tutaj graficznie absolutnie mi się wydaje, że to dowiezie. Historia też, chociaż historia w takich grach też aż dla mnie nigdy nie miała aż takiego dużego sensu, tylko przyjemność ze szlachtowania kolejnych osobistości, kolejnych przeciwników i to, że w żadnej innej grze, tak jak w Ninja Gaiden, nie czułem się, że naprawdę jestem tym badassem, tym konkretnym gościem. Chociaż w Devil May Cry również. Dante zawsze był tym typem, który wjeżdżał w te maszkary i roznosił po prostu na strzępy. Tak, u, tak myślę, że poczuję się też tutaj. Warta gra, bo wraca. Ninja Gaiden jest jakąś tam marką, jest jakąś tam franczyzą i wraca po długim czasie. Jestem ciekaw. Oczywiście ona trafi do Game Passa, więc teoretycznie na tym Xboxie ona się tam pierwsze nie sprzeda. Ciekaw jestem, jak się sprzeda na P S pięć. Ciekawi mnie, ciekawi mnie, jaki sukces po prostu ten tytuł um, odniesie i czy połączenie Team Ninja i Platinum Games to jest gwarancja sukcesu. Chciałbym, bo obie ekipy szanuję, szanuję tę markę. Nie uważam ją za najważniejszą markę w tym e, gatunku, ale ten gatunek takich slasherów akcji jakoś ostatnio e, zmalał i wszystko, Stellar Blade może było, ale wszystko jest ostatnio chce być Souls-like'iem, więc może niech ten gatunek troszeczkę wróci. Taki jak kiedyś był bardzo popularny, czyli gra, gra, gry akcji, typowe siekaniny, bez tej wszystkiej staminy i bez tego całego Souls-like'owego systemu. Niech ten tytuł przyjdzie, trafi na rynek i niech osiągnie sukces. Bardzo mu tego życzę. Pamię- pamiętajcie, dwudziestego pierwszego października możecie sprawdzić czwartą odsłonę Ninja Gaiden, do czego Was serdecznie zapraszam. A koniec października to The Outer Worlds dwa. Obsidian, e, Obsidian i ich fenomenalna gra. Dla fanów fenomenalna, dla reszty może być oryginalna, może być ciekawa i naprawdę warto się nią zainteresować. Już pierwsze The Outer Worlds pokazało, że Obsidian po New Vegas nie zapomniało, jak się robi świetne gry. I ta dwójka jest, wjeżdża, jest kontynuacją ciepło przyjętego, gorąco przyjętego wręcz The Outer Worlds z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Fabuła obejmuje inny układ słoneczny e, niż, zwiedzana w jedyn-, niż zwiedzany w jedynce Halcyon. No i cóż, gameplay, kolory, grafika, klimacik, charakter, humorek i całe to otoczenie tej gry naprawdę jest przyjemne. Przyjemne dla oka, przyjemne w gameplayu, bardzo zbieżne z tym, co ja bardzo lubię, czyli w takim, taka rozgrywka falloutowa. Czy The Outer Worlds można z, z kultowością i siłą marki łącz-, porównywać z Falloutem? Pewnie nie, ale nie trzeba. Można sobie ten tytuł zakupić, spróbować i doświadczyć tej kosmicznej, fajnej, kolorowej przygody, bo Obsi-, a przede wszystkim Obsidian moim zdaniem jak nikt robi Fajne opowieści i w fajny sposób e, dokonuje w grach narracji i pokazuje nam w grach narracji. Myślę, że tych opowieści, tej ciekawej narracji, scenariusza i humoru w The Outer Worlds dwa nie zabraknie. Dla mnie to już koniec tego przeglądu. Dla mnie grą jest października jest zdecydowanie Battlefield sześć, najważniejszą. A co dla Was? Na co Wy czekacie? Dajcie znać w komentarzach i pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!